Dzień dobry Państwu. Jest ze mną Marcin Żukowski, członek zarządu Stowarzyszenia Odra-Niemen Oddział Opolski. Marcinie, napisałeś ostatnio do naszego kwartalnika ciekawy artykuł pod tytułem Każdy może być Polakiem. No właśnie, czy każdy może być Polakiem?
Każdy może być Polakiem, kto tego chce. I myślę sobie, że każdy świadomy, pracujący u podstaw Polak aktywny powinien zdawać sobie z tego sprawę, że w tradycji polskiej obce było jakieś to mityczne sprawdzanie krwi czy mierzenie czaszek, które znamy z najczarniejszych kart historii Europy. U nas to było obce. U nas każdy, kto przyjmował polskie dziedzictwo, nawet nie tyle wiarę, ale dziedzictwo, gdzie ta wiara była bardzo istotnym elementem moralności. Dziedzictwo, które jest elementem dziedzictwa cywilizacji łacińskiej. Tam są trzy filary: prawo rzymskie, greckie umiłowanie prawdy i właśnie katolicka, chrześcijańska moralność, wartości takie, no, no, no chociażby jak traktować drugiego człowieka. I skutki tego, tego wychowania właśnie łacińskiego mieliśmy między innymi podczas drugiej wojny światowej, gdzie Polakom po prostu w większości przypadków, no bo zawsze są skrajności, ale przeciętnemu Polakowi trudno było przejść obojętnie na krzywdę drugiego człowieka bez względu na to, jakiego był wyznania, czy jakiej był narodowości. Dlatego ta, ta łacińska y, wrażliwość y, jest nawet najbezpieczniejsza z człowieczego punktu widzenia, że w sytuacji próby, w sytuacji jakiejś, jakiejś, jakiegoś e, kryzysu e, ludzie zachowają się przyzwoicie względem drugiego e, człowieka. I w naszej historii mamy mnóstwo przykładów. Ja jako młody człowiek, jako student e, budowałem swój światopogląd, zaczytywałem się w historiach kresowych, odkrywałem swoje korzenie na Kresach, korzenie na Wołyniu i już, no tutaj może trochę dygresję zrobię, ale moją rodzinę na Wołyniu w powiecie krzemienieckim uratował sąsiad Ukrainiec, przyzwoity człowiek, który był sołtysem. Nazywał się Sylwester Bilaszewicz i uważam, że nazwisko tego człowieka powinno być w mojej rodzinie zapamiętane na zawsze, bo gdyby nie on, to pewnie ani ja bym się nie narodził, ani moi rodzice, ani moi dziadkowie, a, a pradziadkowie nie doczekaliby końca wojny. Więc o tych sprawiedliwych ludziach trzeba mówić, trzeba pamiętać, trzeba przypominać ich potomnym, tam właśnie na wschodzie, na Kresach. Zaczytywałem się w literaturze dotyczącej Kresów, w historiach różnych i takie stwierdzenie było wyznawane przez Rusinów ileś tam set lat temu: Gente Rutenus natio Polonus, czyli z, z pochodzenia Rusin, z wyboru Polak.
I takich z wyboru Polaków mieliśmy na pęczki. I
No właśnie, jakieś przykłady, no chociażby z ostatniej wojny. Kogo mógłbyś pokazać jako Polaka, kto, no, kto właściwie faktycznie nim nie był z pochodzenia, natomiast realnie okazywało się, że Polakiem był często bardziej niż niejeden z naszych rodaków.
no, pra-, no, czasem wyśmiewane hasło prawdziwy Polak. Ono jest, uważam, jak najbardziej słuszne. Prawdziwym Polakiem jest ten, kto do tych wartości naszych, naszego, na, tego, co definiuje, czym jest Polska, czyli właśnie nie jakaś tam krew, tylko wartości, które się przy-, przyjmuje. Prawdziwy Polak to ten, który te wartości faktycznie uważa za swoje. No, przykład w ostatnich latach bardzo znany, Józef Unrug. On co prawda pochodził z rodziny polskiej gdzieś tam w dalszych korzeniach, ale generalnie był wychowany w kulturze niemieckiej. Jego rodzina miała status rodziny szlacheckiej, urodził się pod Berlinem, był oficerem w czasie pierwszej wojny światowej w armii niemieckiej, a jak się wolna Polska odradzała, to wstąpił do, do marynarki wojennej polskiej, która wtedy jeszcze przecież nie istniała, więc on tą marynarkę wojenną budował w czasie września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, był dowódcą obrony wybrzeża. I kiedy trafił do obozu jenieckiego, do Oflagu, to został, próbował być zwerbowany przez Niemców jako swój szpicel wśród oficerów polskich. Kazał sobie przyprowadzić tłumacza i nie rozmawiał z Niemcami po niemiecku. Oni byli zaskoczeni, jak to przecież pan, panie admirale, jest przecież Niemcem z pochodzenia. Powiedział, że niemieckiego zapomniał pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. No, nieprawdopodobna postać.
Nieprawdopodobne, to prawda. No ale czasem taka jedna postać się może zdarzyć.
No ale mamy takich postaci naprawdę napęczki, napę-, no, na przykład no, takie dwa, dwie sylwetki Żydów, którzy służyli w Narodowych Siłach Zbrojnych.
No właśnie, to, to opowiedz o nich.
Dla mnie to jest argument koronny przeciwko kłamliwej narracji wobec Narodowych Sił Zbrojnych. Pierwszy to był Feliks Pisarewski, o nim akurat w tym artykule nie wspomniałem. Przedwojenny bokser warszawskiego klubu Makabi, który został przez N S Z uwolniony z Pawiaka, a potem został oficerem Narodowych Sił, Sił Zbrojnych, bodajże w stopniu majora. Są bardzo takie ciekawe, porywające jego wspomnienia, chyba w, opisane w książce Orły i Reszki. Tak mi się wydaje, że, że taki jest tytuł. A druga postać, bardziej no taka mm, romantyczna, to był Stanisław Ostwind-Zuzga, pseudonim Kropidło. Urodził się jako Szlomo Ostwind, więc ewidentnie wyznania mojżeszowego, żołnierz Legionów Polskich, który po wojnie w dwudziestoleciu przyjął imię Stanisław, służył W policji państwowej, a w czasie drugiej wojny światowej zaangażował się w konspirację niepodległościową w szeregach Organizacji Narodowej w N S Z-cie, a po wojnie w Narodowym Zjednoczeniu Wojskowym. I kiedy został aresztowany przez komunistów, próbowali na nim, no nie wiem, jakieś wyrzuty sumienia chyba yy, wzbudzić, że jak on, Żyd, prawda, z faszystami się zadawał. Powiedział, że po pierwsze nie jest Żydem, tylko jest yy, Polakiem, yy, a po drugie tylko oni, narodowcy, chcieli mu pomóc. Yy, Więc to jest właśnie takie pokazywanie z jednej strony Żyda z pochodzenia, który pamiętając o swoim pochodzeniu został świadomym, zaangażowanym Polakiem do końca życia, bo został przez komunistów zamordowany, a z drugiej strony pokazuje właśnie to narodowe oblicze Polaków żyjących przed kilkoma dekadami, że no właśnie ta narodowość polska to nie jest krew i ci ludzie z N S Z-u czy z N Z W doskonale o tym wiedzieli, a nam trzeba o tym pamiętać, przypominać.
No, rozmawiamy o tym na Lubelszczyźnie, bo jesteśmy w Firleju. To pewnie taki dobry przykład z tych okolic. Tu w Kocku jest grób Berka Joselewicza, twórcy starozakonnego pułku Legionów, powstańca, no, wielkiego polskiego patrioty, który, który oddał swoje życie, bo on tutaj po prostu zginął pod Kockiem w czasie walki, tu został pochowany. Więc pokazuje to, że ta więź również Polaków z, z Żydami, których przecież mnóstwo mieszkało na terenie Rzeczpospolitej, zdarzała się i czasami była bardzo mocna. Oni się czuli Polakami w jakiejś części i, i mamy wiele przykładów na to, prawda?
No, no tak, a takim sztandarowym, y, szta, standardo, sztandarową rzeczą, która powinna budzić nasze pytania, to dlaczego w tym potężnym getcie warszawskim funkcjonowały kościoły katolickie? No bo to byli ludzie, którzy byli przechrzczeni, tak? Oni z pochodzenia może i byli Żydami, ale generalnie byli spolonizowani i myślę, że w, w, ogrom, w znakomitej części możemy mówić o polskiej elicie, o polskiej inteligencji, a to, że oni mieli pochodzenie takie czy inne, jakie to ma znaczenie? To nie ma znaczenia najmniejszego. Ktoś może być, przepraszam, kosmitą, marsjaninem, tak? Nieważne, może być żółty, zielony, byleby chciał być Polakiem. No i przecież, Gienku, yy, Afrykańczyk yy, w powstaniu warszawskim, Chińczyk w powstaniu wielkopolskim, tak? Yy, Indianin, który był w Armii Krajowej. No co, co chwilę można w internecie, na Facebooku yy, gdzieś tam wygrzebać takie informacje, szczególnie przy różnych rocznicowych yy, okolicznościach. Ale z naszej historii bliższej, no przecież Anna Walentynowicz, matka Solidarności, kobieta symbol. Kilka lat temu Została przypomniana, ujawniona historia, że ona pochodziła z rodziny ukraińskiej. A potem po wojnie zamieszkała w Polsce z rodziną, u której yy, pracowała. No, no nieprawdopodobne rzeczy, szczególnie u nas właśnie, u nas w środowisku kresowym, jakie to jest symboliczne.
Bardzo ciekawa historia.
Nam się czasem zarzuca, że my, prawda, tylko się katujemy tą martyrologią i Ukraińcom chcemy zarzucać, wyrzucać, że oni nas mordowali. No nie, no my przypominamy też te piękne karty, nasze związki z Ukrainą no, sprzed, sprzed tych siedemdziesięciu, osiemdziesięciu lat, ale też no właśnie pokazujmy, ilu Ukraińców służyło Polsce.
Wspaniałych, tak, wspaniałych.
Wspaniałych ludzi, niesamowitych.
Mhm. To jeszcze mm, trochę wróćmy do takich narodowości, które bardziej są z nami związane, bo być może Indianin czy Chińczyk to pojedyncze przykłady, no ale opowiedz nam coś o Tatarach, bo przecież to chyba naród, który mocno się włączył w tą walkę o polskość, żeby chociażby wymienić przykład Antoniego Olechnowicza, ostatniego komendanta Wileńskiego Okręgu Armii Krajowej, żołnierza wyklętego, rozstrzelanego w drugiej konspiracji przez komunistów w Warszawie na Mokotowie, który przecież był Tatarem z pochodzenia. Co możesz o tej nacji powiedzieć?
I jego żona przecież była Tatarką i, popraw mnie, jeżeli się mylę, spoczywa na cmentarzu muzułmańskim, tak?
Tak, oczywiście, Korycka z wielkiej tatarskiej arystokratycznej rodziny. To bardzo ciekawy przykład. Dwójka rodziców Tatarów, którzy, z których matka była muzułmanką do końca życia, która postanowiła wychować obu synów na katolików i obaj synowie tej pary Olechnowiczów są dzisiaj katolikami. Choć jak rozmawiam z Krzysztofem Olechnowiczem, to widać tę jego i fascynację, on jest twórcą takiego fragmentu herbarza tatarskiego tutaj w Polsce. Bardzo czuje tą swoją więź z, z Tatarami, tak, ale, no ale jest katolikiem, więc to chyba taki bardzo mocno włączony w polskość naród.
Kilka lat temu byliśmy z żoną na Podlasiu. Chcieliśmy bardzo odwiedzić dwie ostatnie tatarskie wsie w granicach Rzeczypospolitej, czyli Kroszyniany i Bohoniki. I w jednej w tych wsi był niesamowity przewodnik o imieniu, o imieniu Dżemil. No, uroda zdradzała, że człowiek ma pochodzenie egzotyczne, ale ten piękny podlaski zaśpiew, akcent, no to też zdradzał, że to nie jest przyjezdny, to jest człowiek, który się tam urodził i żyje i czuje ten klimat wschodniej Polski. On podał taki przykład, że taką historię opowiedział, że ludzie bardzo często, turyści zaczepiają go, czy, czy te grupy, które odwiedzają meczet i cmentarz, pytają, czy oni się czują Polakami. On powiedział, że nie. Była taka chwila konsternacji. My się nie czujemy Polakami i dodał, my jesteśmy Polakami, bo nasi przodkowie przybyli tutaj trzysta lat temu, dostali ziemię i prawa szlacheckie od króla Jana trzeciego Sobieskiego i od tamtej pory wiernie służyli Rzeczypospolitej. Zachowali swoje tradycje, zachowali swoją wiarę, ale jednocześnie nie narzucali tej swojskości, tej odmienności reszcie mieszkańców dawnej Polski. Szanowali to, co, to, co sprawiło, że oni mogli tam zamieszkać, tak? Bo właśnie ta polska wrażliwość, polska tolerancja, to trzeba podkreślać zawsze, bo to są niesamowicie tolerancyjni i mamy to w krwi od setek lat. Polska tolerancja sprawiła, że oni mogli tą swoją odrębność zachować. Za to byli wdzięczni, służyli bardzo ofiarnie, przecież jeszcze do, no tak naprawdę nie tyle do trzydziestego dziewiątego roku, tylko jak wspomniałeś i po wojnie, przecież pułkownik Olechnowicz był dowódcą Wileńskiego Okręgu Armii Krajowej, który funkcjonował na Pomorzu, ale nie tylko, no tutaj eksterytorialnie. Więc to było, no, były pułki, oczywiście, no i słowo ułan to też się dowiedziałem od pana Dżemila.
No, przed wojną były pułki tatarskie, również ułańskie.
Ułan po tatarsku znaczy młodzieniec. No ułani, ułani, piosenka o pochodzeniu tatarskim, można by tak zażartować, więc naprawdę my nie, nie możemy kastrować naszej świadomości, nie możemy się sprowadzać, nie możemy się okrajać do takiego, nie wiem, patriotyzmu koszulkowego, że tylko założymy, prawda, biało-czerwone barwy i będziemy z tego dumni. No my musimy być dumni w sposób świadomy, a żeby być dumny, dumnymi w sposób świadomy, musimy zrozumieć, jak ta Polska budowała swoją siłę, nasza Polska budowała siłę przez stulecia, jak traktowała innych ludzi. No przecież jesteśmy teraz w dobie imigracji. Ona jest według mnie nie do zatrzymania. Czy nam się to podoba, czy nam się to nie podoba, ręce do pracy są potrzebne. I teraz od naszego postępowania, od naszego nastawienia, ale też od naszej świadomości yy, będzie wynikało to, jak ci imigranci będą się w Polsce zachowywali i jaki to będzie.
Czy ich przyciągniemy, czy odepchniemy? Czy będziemy tolerancyjni, czy nie?
No, no właśnie.
Tak.
No ale właśnie tolerancyjni w odpowiednim słowa znaczeniu. Tolerancyjni to nie akceptujący wszy, wszy, wszystkie odmienności i wyrzekający się swojego, bo wszystko, co jest obce, jest lepsze, tylko yy, tolerancyjni, znoszący, to tolerancja znaczy ścierpieć, znosić, tak? Czyli yy, znoszący tą inność, ale też my musimy poprzez nasze nastawienie do nich być atrakcyjni, żeby ten Ukrainiec, Białorusin, bardzo często pewnie z taką sobie tożsamością, świadomością narodową, żeby on możliwość zostania Polakiem traktował jako awans społeczny. No i mieszkam na Górnym Śląsku.
Co prawda w środowisku bardzo mocno kresowym, ale no, no znam tę historię, kiedy ktoś po paru latach przyjechał z, po pobycie w Anglii, przyjechał do rodziny i mówi, jak to się mówi po polsku, bo ja mieszkam już, prawda, w Londynie trzeci rok i zapomniałem, albo bardziej swojsko, górnośląsko, już ich zapomniał, jak to się godo po polsku, bo ja w Rajchu żyję. No i, no, i, no jak można zapomnieć, jak to się godo po polsku, tak? Więc tak jak nasi koledzy, koleżanki ze współczesnej Polski, współcześnie wyjeżdżają na zachód i chcą się wtopić tam, bo widzą, to jest bardzo przykre, ale widzą w zachodzie jakiś awans społeczny, że oni się mogą tam wtopić. Oczywiście nigdy się nie wtopią, zawsze będą tam obcy. To jest inna kultura, inna mentalność, inne tradycje tych państw za-, zachodnich. Tak u nas wschodniacy, uważam, spokojnie mogą się w odpowiednim słowa zna-, zna-, znaczenia wtopić w społeczeństwo polskie, zachowując swoją odrębność, zachowując ten piękny wschodni język polski.
Oczywiście, że tak. To
No bo przecież czy to Polak z, z Ukrainy, czy to Ukrainiec, który nauczył się mówić po polsku, ten wschodni zaśpiew zostanie zawsze, do końca życia mu to pozostanie.
będzie miał zawsze. Taki przecież znakomity przykład Lidii Lwow, Rosjanki z urodzenia, z wielkiej rosyjskiej arystokratycznej rodziny, która przyjechała w młodości do Polski, uciekając przed komunizmem z Rosji. I tak naprawdę z wyboru została Polką, ale taką Polką naprawdę zaangażowaną do końca, zaangażowaną w partyzantkę, cała wojna druga światowa w oddziale, cała druga konspiracja, związek z Zygmuntem Szendzielarzem Łupaszką.
Do końca. Do końca.
Wspaniała postać, niewątpliwie pierwsza dama polskiej konspiracji. No właśnie, polskiej, nie jakiejkolwiek innej. I ona, znowu przykład podobny, ona do końca życia była prawosławna. Nie porzuciła swojej wiary, nie porzuciła swoich zwyczajów, nie porzuciła swoich tradycji. Ona się czuła Rosjanką, choć dzieci i wnuki wychowała na Polaków. Więc to jest, to jest również przykład na to, jak łatwo się można odnaleźć, jak wiele Polska może zaoferować ludziom, którzy szukają czegoś, którzy zaakceptują jej wartości, jej zasady, którzy po prostu tu się odnajdą, tak?
I jeszcze należy dodać, że pani Lidia do końca życia została damą. Do ostatnich swoich dni była damą, yy, która zwracała uwagę na sposób wysławiania się, na gesty. No, kobieta stuletnia i to i, i jakie to jest bogactwo dla nas, że ona z tym swoim rosyjskim arystokratycznym dziedzictwem przechowanym przez sto lat potrafiła nas, ludzi bardzo często z prostym pochodzeniem, pewnie chłopskim, potrafiła nas uczyć tego, Jak być człowiekiem y, wyższych sfer? Ja byłem zawsze tym, zawsze byłem zauroczony, zafascynowany tą, tą taką górnolotnością w jej, w jej zachowaniu.
Fascynująca postać, fascynująca.
Kilka, jeszcze tak dopowiem, kilka tygodni temu odezwał się do mnie człowiek, który mieszka w Niemczech, z bardzo ciekawym, bardzo ciekawą informacją, że on na własną rękę robi spis, taki rejestr polskich miejsc pamięci w Niemczech Zachodnich. Ktoś zapyta, skąd tam polskie miejsca pamięci. No to są i działacze polscy, którzy nie, nie, nie wiem, czy słuchacze nasi wiedzą. Robię teraz małą dygresję, ale argument przeciwko odnowieniu, odtworzeniu statusu mniejszości polskiej dla Polaków mieszkających w Niemczech. Argument, który mówi, że ta mniejszość nie jest już, już mniejszością, bo się granice przesunęły na zachód, w związku z czym nie ma naturalnej, rdzennej ludności pogranicza. On jest do obalenia, dlatego że kiedy działał Związek Polaków w Niemczech przed drugą wojną światową, to pięćdziesiąt pięć procent członków związku żyło w landach środkowych, centralnych i w landach zachodnich.
Zachodnich.
Ich żyło więcej niż na, na tych te, terenach wschodnich. Więc nawet argument, że ci Polacy, którzy wyjeżdżają za chlebem, prawda, do Niemiec i tam pracują, że im się status mniejszości nie należy, to tym, według różnych szacunków, ale pojawia się taka liczba, sto pięćdziesiąt tysięcy Polaków mieszkających w Niemczech, którzy są potomkami przedwojennego, potomkami członków przedwojennego Związku Polaków w Niemczech, no wydaje mi się, że z przyzwoitości ten status mniejszości należałoby im przywrócić, bo oni żyją tam od dziesiątek lat i, i, i to nie są ludzie, którzy pojechali tam do pracy w, w ostatnich latach y, trzydziestu.
Oczywiście, że tak. Tak. Niewątpliwie.
Odezwał się do mnie człowiek z taką informacją, że robi rejestr tych, tych miejsc pamięci. To są właśnie i działacze polscy, ale przede wszystkim chyba ofiary zbrodniczej działalności trzeciej Rzeszy i pracownicy przymusowi, i, i o ofiary jakichś łagrów. Tych grobów okazuje się w tych landach zachodnich jest całkiem sporo. I w rozmowie ten człowiek wyznał, że jego rodzina wyjechała do Niemiec z Górnego Śląska, ale on z wyboru jest Polakiem. Jego rodzina, jak sam twierdzi, jest czysto niemiecka. Tradycja to tożsamość niemiecka, a on mieszkając w Niemczech, znając oczywiście z Polski język polski, no zakochał się w polskości i uznał, że jednak jego opcja to jest ta opcja polska. To jest zresztą chyba bardzo częste wśród Polaków wyjeżdżających na zachód, że tą swoją tożsamość budują i gruntują, umacniają wtedy, kiedy ją stracą, prawda? Ale też, Gienku, no przecież na Kresach.
Tak, to prawda.
Ja z ogromną zazdrością patrzę na tych nasz, na sposób y, pracy, docenienia, dbania o polskość na Kresach. Oni Polski nie mają od kilkudziesięciu lat, ale ta, to pielęgnowanie języka, to zwracanie uwagi właśnie na dziedzictwo, jest takie, że mnie to wpędza w zakłopotanie.
Ale również oni przyciągają tam e, ludzi, którzy Polakami z pochodzenia nie są. Znam taki świetny przykład w Lidzie e, Rosjanin, który ma wprawdzie żonę Polkę, e, wielki działacz Związku Polaków na Białorusi, nie, nielegalnego, nieuznawanego, prześladowanego dzisiaj. No, z krwi i kości Rosjanin, czuje się Polakiem, bardzo dużo dla tej polskości robi. To jest znowu, to jest wybór i wcale nie trzeba do tego Polski, żeby tego wyboru dokonać. On go, wy, on go dokonał na Białorusi, on go dokonał dla, dla mniejszości polskiej, czyli ona również przyciągnęła go pewnie tymi samymi akcentami, tymi samymi elementami, którymi my tutaj w Polsce jesteśmy w stanie przyciągnąć cudzoziemców.
Ja mam podobną historię w swojej rodzinie, nie wiem, czy kiedyś ci o niej opowiadałem. Moja jedna prababcia pochodziła z Charkowa, jej dziadek Fiodor Zajarny był ruskim bojarem z pochodzenia i prababcia Maria została, Maria, Maria została jako studentka chyba trzeciego roku wysłana przez Niemców do obozu pod Hamburgiem. Tam poznała mojego dziadka, mojego pradziadka, który pochodził ze wsi Budyłów na wschód od Lwowa. Tam urodził się mój dziadek Stanisław. No i później osiedlili się w Polsce. I siostra mojego dziadka dowiedziała się na przykład o zbrodni katyńskiej w głębokiej komunie od swojej mamy Rosjanki. Mój dziadek był wychowawcą, pedagogiem, instruktorem harcerskim w Z H P, który z panem Marianem Markiewiczem, naszym kombatantem, weteranem Armii Krajowej, no nie powiem, działał w Solidarności. Pan Marian mojego dziadka wciągnął, mimo że dziadek w połowie był Rosjaninem, ale to absolutnie nie przeszkadzało to ani jemu, ani tym bardziej jego mamie, która wychowywała swoje dzieci po polsku, po prostu.
Nie miało żadnego znaczenia.
A ona była Rosjanką z krwi i kości. O, mało tego, ona nigdy nie miała obywatelstwa polskiego, bo nie wiem, czy to było zaniedbanie.
Znakomity przykład. Mhm.
Po polsku mówiła pięknie, no, mieszkała tutaj kilkadziesiąt lat, zmarła w dwa tysiące trzecim roku, ale ona tak naprawdę zmarła jako bezpaństwowiec.
Może to po prostu... Może to w ogóle nie było jej potrzebne. Może, no właśnie, czuła się Polką bez tego papieru, tak?
Nie było, myślę, że nie było. Myślę, że myślę...
Ten papier jest czasami drugorzędny zupełnie.
Dokładnie, dokładnie. Więc mamy te historie i bliższe, i dalsze, ale no nawet taka prosta rzecz, to jest z innej strony. Mój prapradziadek, który był Wołyniakiem w powiecie krzemienieckim, no, miał świadomość polską, czuł się Polakiem, ale żeby być Polakiem w stu procentach i nauczyć się czytać po polsku, musiał nauczyć się sam i uczył się z pomocą księdza z książeczki do nabożeństwa. Więc właśnie taka, takie zaparcie, prawda, zaparcie, chęć poznania, zgłębiania tego, co jest nasze, co tworzy to nasze dziedzictwo. Z jednej strony to właśnie będzie podstawa, czyli troska o język, no, na, no, na, nawet jak my się językiem współcześnie posługujemy, czy wrzucamy te y, obczyzmy, prawda, te briefingi, y, eventy i inne językowe śmiecie, czy dbamy jednak o to, żeby język polski był, y, był czysty, był piękny, a nie, a nie taki jakiś skarłowaciały.
Słuchaj, w artykule piszesz też o tym, że to działa czasami również w dwie strony. Piszesz o Polakach, którzy się tej polskości wyparli. Dajesz przykład Feliksa Dzierżyńskiego. No to tak faktycznie chyba jest, ale wydaje mi się, że to jest znacznie rzadsze, że chyba mniej byśmy mogli przywołać takich przykładów.
Nie, no myślę, że moglibyśmy ich mnożyć, ale, ale po co się skupiać na przykładach negatywnych? Raczej, wydaje mi się, trzeba skupić się na tym, że tak samo jak Polakiem można zostać, zapisać się do polskości, w cudzysłowie, tak się można nawet przez swoją bierność wypisać i <laughs> wrócić do stanu, nie wiem, może to jest trochę wyolbrzymione, ale wrócić do stanu polskojęzycznej masy, plemienia, które mówi mniej więcej po polsku, ale czy czuje po polsku, czy rozumie po polsku, czy to jest po prostu plemię, które mówi jednym językiem, bo to, że my będziemy świadomi tego, co nas czyni Polakami, to, że każdy może się do budowania tej polskości włączyć i każdy może Polakiem zostać, to będzie czyniło jakby obraz narodu polskiego, a jak naród polski będzie świadomy, a mówimy przecież tak naprawdę cały czas o świadomości, to będzie też odpowiedzialny za to, co się dzieje teraz z narodem polskim i za to, co się będzie z nim działo w przyszłości. Plemię polskojęzyczne, czy jakiekol- jakiekolwiek języczne, niekoniecznie będzie odpowiedzialne, bo nie będzie świadome. A jeżeli my będziemy jako naród świadomi, no to będzie nam się działo dobrze. Z tej świadomości wynika między innymi to, że sami musimy o siebie zadbać. Nikt o nas nie zadba. Żadna instytucja międzynarodowa, żadne inne mocarstwo, nawet jeżeli tymczasowo jakąś tam łaskę czy pomoc nam okaże, to nie ma przecież świętych Mikołajów, tak? Każdy dba o swój interes i my musimy to po prostu pojąć. To nie jest jakiś tam manifest polityczny, to jest po prostu zwyczajny fakt, że każdy musi dbać o siebie, no bo komu ma zależeć na Polsce? Polakom ma zależeć na Polsce. Tak? A jeżeli Polakom na Polsce nie będzie zależało i będziemy myśleli, czy to jest taki sąsiad, czy to inny sąsiad, czy to jakiś tam nasz patron z bliższa lub dalsza się o nas zatroszczy, to się o nas nie zatroszczy, bo patron będzie chciał dla siebie jakichś tam profitów i to jest w polityce znane od zawsze.
Od zawsze.
Od zawsze.
Mamy takie przykłady, można by długo mnożyć.
I to jest chyba taka dobra sentencja na zakończenie tej rozmowy, żeby sobie powiedzieć, że mamy jako, jako naród, jako społeczeństwo, jako, jako grupa ludzi dużo do zaoferowania. Mamy piękną, tolerancyjną historię, mamy, mamy świetny system wartości oparty o wiarę chrześcijańską, mamy bardzo wiele różnych pięknych rzeczy, które przyciągają ludzi. Przyciągajmy ich jak najwięcej i dbajmy o to, bo to musi przetrwać, bo to jest piękne, bo to, to stanowi o naszej największej sile, ta polskość.
I o naszej wyjątkowości. Nie mamy się czego generalnie jako naród wstydzić. Możemy być z tego dumni, ale żeby być dumni, musimy być świadomi. Więc przekazujmy to szczególnie młodszym. Sami się podnośmy, ale przekazujmy to młodszym. To jest nasze największe zadanie.
Dzisiaj podnosili Państwa razem Marcin Żukowski i Eugeniusz Gosiewski ze Stowarzyszenia Odra-Niemen. Dziękujemy pięknie.
Dzięki serdeczne.